Zwierzęta, nie wolno obrażać zwierząt, to są same jałóweczki. Ty się ja, jak ty mogłeś, wstydź się. O! I bardzo dobrze, bo tak. Tak jest z twarogiem. Chyba ma, Ladek, masz, masz nadzieję, że nie zrobiony, bo ty chcesz zrobić pieroga. Się zdecyduj. A jednego mam ulepionego. To tak widelcem trzeba przycisnąć, żeby się nie te płatki się pieroga nie rozciziły tak o, tylko trzeba tak widelcem pościskać tak i żeby się zamknęło. Łukasz. Cztery łapki w górę, jeszcze sześć łapek w górę, jeszcze sześć łapek w górę i zrobimy, i zrobimy pauzę. Sportowy Maciek, witaj, że jesteś, dzięki ci. Eee, Maćku, sportowy Maćku. Leci moderator do ciebie, jak ktoś chce jeszcze moderatora, wbija na live na YouTube i pisze komentarz ze swoim nickiem. Anal. Ladek, Ladek już wyszedł, więc możemy zrobić nasze, mogę ci oczko pu- puścić, tylko muszę jedno zasłonić, bo nie potrafię jednego zmrużyć. O, kurczę pieczone. Arietka, Team Sweet, Kamila, dzięki za pięć lat, dwa, trzy, cztery, pięć, za pięć różyczek, za pięć kiliosów. Dzięki za sztangielkę, Kamila, dzięki za sztangielki. Różyczki zjadam, a za sztangielki dziękuję. Dzięki. Właśnie dałem.
Co tam, mordeczko, widzę, jest mocno, jak po grochówce, tak puszczam bąki. Łukasz, dzięki za dziewięć, dziesięć, dwa, trzy, cztery, cztery z dwudziestu jeden zjadłem. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden w sumie luziczek. Dzięki wielkie, Łukasz. Cztery łapki w górę. Kasiu, jady jesz też? No, dobra. Tu zrobimy jeszcze zapis.